Siema, siema, jestem Peter, a to jest kolejny odcinek e, na moim kanale z mapy od widza, <clears throat> więc widzimy się już po intrze. Okej, więc jesteśmy po intrze i ta mapka naprawdę mi się tutaj troszeczkę podoba. Lecz na początku miałem problem ze znalezieniem właśnie tego startu, ale pomyślałem sobie, mm, wpiszę ukośnik kill i w sumie mi e, to ułatwi sprawę. No i tutaj się proszę bardzo zrespiłem. <clears throat> No i tak. E, witaj na mojej mapie. A, no to witam, witam, dasz lajka dla Petera. No oczywiście teraz możecie sobie dać łapę w górę, nie że jakiś żul, ale e, bardzo mnie to motywuje. I w ogóle wczoraj nie mogłem mm, <clears throat> w ogóle na, e, nagrywać, bo byłem na weekend w górach, więc przepraszam, a potem jeszcze lekcję musiałem robić, więc dzisiaj tak szybko nagrywam, ale nawet nie mogę grać w, w ten, w, e, w, ty, w tygodniu, ale jakoś się tam czas jakiś wolny znalazł. E, mój kanał na ty mm, Nimek, Nimek Kuku, więc możecie wbijać, proszę bardzo tutaj, proszę bardzo, proszę bardzo, nie jest żadna reklama. Koleś się chyba naprawdę z tą mapą postarał tak jak poprzedni. Nie czytuj, bo e, nie ogarniam, o co chodzi, ale dobra, <laughs> żartowałem. Startujemy, no pewnie, dobra. Przytypało nas w jakieś kordy, no spoko, spoko. I tak. Znajdź materiały, zrób jak skill of, wykop obsydian. Okej, tutaj jest um, pierwszy diaks, ale chyba musimy po prostu to wszystko wykopać. Pierw sobie zaczniemy tutaj od drewienka. Więc kopiemy, kopiemy. W ogóle dzięki za pięćset słów. Tak wiem, jest już pięćset piętnaście. Wow, <laughs> nie wiem nawet jak to szybko dobiliście. Pojechałem na te dwa dni w góry, było czterysta chyba dwadzieścia, nagle patrzę pięćset dziesięć, pięćset dwanaście, przepraszam. Dobra. Będę taki w, będę się zagłębił w szczegóły. Ale dzięki po prostu, że to was tyle już jest. E, nigdy z YouTube'em mi nie wychodziło, z YouTube'em już w sumie mm, próbuję od trzech lat, mm, nigdy mi nie wychodziło. Nagle teraz mm, mi nawet to można powiedzieć wychodzi. Więc tutaj na mapce odwidzę, bo tu jest w ogóle mm, <laughs> mamy, w sumie można wykopać, więc no dobra, zdo, zdobądźmy sobie te, te, tam tutaj surowcem potrzebnym. Myślę, że tego kobla będzie nawet za mało. Eee, mogę powiedzieć. Okej, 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 okej. Eee, pyk, pyk, pyk. I dobra, i tu jest kolejne żelazo, więc myślę, że to pójdzie jakoś fajnie w miarę. Zrobimy sobie to. I tutaj kill off, proszę bardzo.
Okej, wykopiemy sobie te żelazo. I w ogóle piszcie mi w komentarzach, czy możecie, może chcecie serię z widzem, to możecie mi też robić mapki na dwie osoby. A, i ten, i e, no i po prostu hmm, będzie coś fajnego. A jakaś fajne, mm, kto do, no, oczy, oczywiście wytrwa do tego momentu, no to mówię, jak będzie jakiś fajny komentarz, jakiś z, ze zgłoszeniem, mogę z tam nagrywać, takie ten, nie wiem, może mam lat ileś tam, to po prostu w sumie mogę sobie wziąć nawet. Więc um, piszcie i ogólnie zadawajcie pytania do Q and A. Tak, zadawajcie pytania do Q and A, jest, będzie już drugie chyba. W sumie e, tamte pierwsze mi nawet dość wyszło, ale tam było po prostu mało tych wszystkich pytań. A teraz jest o was już pięćset piętnaście, a nawet można już teraz powiedzieć, że więcej, więc teraz chyba mi to wyjdzie nawet. Nie tak jak wtedy. Dobra, wykopmy sobie te diaksy. W ogóle e, o ten serwer jak pytacie, to serwer będzie easyhc za dwa tygodnie po prostu. Myślę, że wtedy wystartuje w piąteczek. Piątunio wystartuje i wszystko będzie mm, się dobrze zgadzało, więc łapa za serwer, możecie zostawić łapkę w górę dla, za to, że robię dla was serwerek i bo bardzo mnie to motywuje. Trzy dyszki posz-, po, pójdą w plecy, ale myślę, że dla was to można zrobić. Okej, dobra, klikamy sobie ten przycisk i lądowaliśmy w kolejnym tym. Mm, o co tu teraz chodzi? No to gdzie ten przycisk? Um, <clears throat> więc możecie zostawić łapkę w górę. E, oczywiście będę wrzuca-, wrzucał jeszcze dzień z życia, e, e, właściciela. I w ogóle kto chce być moim grafikiem, można tak powiedzieć, kto tam ogarnia bardzo dużo z, render, z renderów skina. E, Okej, to jest tutaj. To może <clears throat> się tutaj... O, dobra, checkpoint, checkpoint, tak, checkpoint. W ogóle to są jakieś... Ta... Nie no, dobra, ja sobie to przejdę, żeby nie było. To sobie oczywiście jeszcze wyrzucimy. Więc możecie podawać swoje Skype'y, jak chcecie być moim tym. I zadawajcie te pytania do Q and A. Co to jeszcze piszę? Parkour lub biegnij i się nie zatrzymuj. Więc biegniemy e, parkurem. <laughs> Jest trzydzieści... Nie, nie wierzę. Ojejku. Dobra, ale to jest T N T, prawie w to wpadłem. Koniec, koniec. Klikamy sobie przycisk. A, ukośnik game mody jeden, jak chcesz wysać mapę. Poczekajcie, to ktoś do mnie pisze na Skype'ie. A, a, pozdrawiam cię, Farcio, bo teraz sobie z nim pisałem akurat. Dobra, więc game mode jeden w sumie możemy. Ale nie będę wysadzał tej mapy, bo jest nawet, nawet bardzo spoko. Um, więc co? To by było na tyle. Jeśli chcecie, możecie mi podsyłać mapki na dwie osoby nawet. Albo na jedną, bo na trzy to nie będzie miało sensu. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego odcinka i myślę, że wbijecie trzydzieści czterdzieści łapek. Cześć.